Michał Pyrzyk, poseł P S L, Trzecia Droga jest z nami. Kłaniam się nisko, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Coś, panie pośle, źle przeczytałem, bo mo- można być jednocześnie posłem P S L i Trzeciej Drogi? Chyba nie. Tylko to jakby cały czas porozumienie takie.
E, można. Tak.
Można, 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 dobrze.
Tak, dlatego, dlatego przy Polskim Stronnictwie Ludowym i przy partii e, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt mamy to rozwinięcie e, Trzecia Droga.
Jasne, no to wszystko jasne w takim razie. Panie pośle, spotykamy się dla, dlatego z panem, że nastąpiła taka inicjatywa z państwa strony. Pokażemy tego potwierdzenie na stronie internetowej, w którym jest mowa o tym, że chcą państwo zatrzymać zmianę czasu. Operacja, która może niedawno spowodowała to, że niektórzy musieli krócej spać, ale może się już do tego trochę przyzwyczaili. Robiliśmy specjalny temat, który miał w ogóle wyjaśnić to, jak się do tego przyzwyczaić, że czas, czas się zmienia. Ale panie pośle, mówiąc zupełnie szczerze, czy to jest w ogóle możliwe, że tylko i wyłącznie decyzją polskiego parlamentu zmieni się czas w Polsce, biorąc pod uwagę, że ta kwestia jest w jakiś sposób tam również regulowana przez przepisy europejskie. I jakoś właśnie ta kwestia ym, regulacji europejskich była do tej pory przeszkodą do tego, żeby zaniechać zmianę czasu.
Czasu nie da się zatrzymać oczywiście, ale da się zatrzymać czy zmienić właśnie te zmiany czasu na let, z letniego na zimowy i, i odwrotnie. Dlatego też nasz projekt ustawy, który złożyliśmy do marszałka Sejmu, właśnie mówiący o tym, żeby Polska przeszła na jednolity system czasowy, na czas letni środkowoeuropejski, czyli ten, który, który mamy po ostatniej zmianie czasu.
Mhm.
Ja przypomnę, że ponad siedemdziesiąt procent Polaków nie chce tych zmian czasowych, ponieważ według nich przynoszą one określone problemy zdrowotne związane z samopoczuciem, ale są również uciążliwe i dla pracodawców, którzy muszą przestawiać harmonogramy pracy. Nie muszę mówić każdemu, jak, jaki skutek ma to w transporcie, gdzie w pewnym momencie też na godzinę czy pociągi, czy autobusy, nie mówiąc już o lotach, zatrzymują się. Mniejsza efektywność jest właśnie jeśli chodzi o pracowników, o młodzież w szkole, a tak naprawdę nie przynosi to jakichś znacznych oszczędności, jeśli chodzi o zużycie energii elektrycznej, więc taki projekt złożony przez nas, który równolegle wspomaga to, co robi w, w tym pierwszym półroczu już na rynku czy, czy, czy w obszarze tym europejskim pan minister rozwoju i technologii Krzysztof Paszyk, który już w lutym przeprowadził rozmowy z komisarzem odpowiedzialnym właśnie za te kwestie dotyczące zmiany czasowej i można powiedzieć, że nastąpiło takie zielone światło, jeśli chodzi o ten temat zarzucony gdzieś przez pandemię, przed pandemią przez Komisję i Parlament Europejski, bo przypomnę, że pewne akty wcześniej, wcześniej unijne się pojawiły.
Mhm.
W ubiegłym tygodniu pan minister Krzysztof Paszyk odbył rozmowy ponownie z komisarzem i tutaj po wystąpieniu rzeczniczki Komisji Europejskiej, która jest taką jak gdyby, czy takim przekaźnikiem woli Komisji, nastąpiło, można powiedzieć, wezwanie do dalszej dyskusji, do dalszych prac na ten temat.
Tak.
Stąd tutaj ta ustawa, którą, czy ten projekt ustawy, który złożyliśmy do laski marszałkowskiej, ma pokazać, że jesteśmy jako Polska również gotowi na wprowadzenie jednolitego czasu przez cały rok i, i dlatego został ten projekt przez nas złożony.
No tak, panie, panie pośle, jak, jakby wszystko rozumiemy, tylko właśnie, czy to jest możliwe bez tej wcześniejszej akceptacji Komisji Europejskiej? Bo jakby, jak sprawdziłem sobie przed rozmową, to w ślad za tym Komisja Europejska nie poczyniła jakichś takich prac, które by związane były tam czy z dyrektywą, czy z rozporządzeniem. Wiemy dobrze, że Unia Europejska jakby chciała coś załatwić, to wszystko zrobi rozporządzeniem. No ale nawet w ogóle nie zainicjowała takiej legislacyjnej zmiany, bo z tego, co tutaj no, ja ustaliłem, to jest tak, że nie możemy mieć tej sprzeczności między czasem polskim a regulami, regulami, regułami ustalania czasu w Europie, więc my sami chyba nie możemy tego czasu zmienić, jak wcześniej komisja nam na to nie pozwoli.
Nie słyszałem części pana wypowiedzi, bo coś mi się tutaj w systemie zawiesiło, ale oczywiście jest tam pewna luka, jeśli chodzi o, o dyrektywę, która mówi o jakby jednolitości wprowadzania tego czasu, natomiast nie mówi nic o jednolitym czasie przez cały rok, ale tak jak powiedziałem, ten, ta ustawa ma również być instrumentem, który wspomoże pana ministra Krzysztofa Paszyka w działaniach.
Mhm.
Nie oczekujmy tego, że komisja w środę będą rozmowy, a w czwartek będzie przedstawiony projekt, projekt jakiejś dyrektywy czy rozporządzenia, bo wiemy, jak, jak ta machina biurokratyczna działa w Brukseli.
Mhm.
Dobrze, że podjęła ona ponownie temat, bo przypomnę, że zgodnie z rezolucją Parlamentu Europejskiego bodajże z dwa tysiące dziewiętnastego roku każde państwo członkowskie powinno określić się, w jakim czasie, czy, czy, czy będzie funkcjonować w czasie zimowym przez cały rok, czy będzie funkcjonować w czasie letnim przez cały rok.
Jasne.
I my już poprzez ten projekt pokazujemy, że jesteśmy gotowi do tych zmian, gotowi do tych prac. Oczywiście one wszystkie będą też musiały być uzgodnione między państwami członkowskimi, a ściślej mówiąc państwami.
Tak, panie, panie, panie pośle, ale jeszcze chciałem zapytać jeszcze, a my chcemy rzeczywiście ten projekt uchwalić jeszcze przed wakacjami? Przed tak, żeby rzeczywiście ta zmiana weszła w życie przed zmianą czasu z letniego na zimowy?
Nie wiem, panie redaktorze, czy będzie to, będzie to możliwe, bo ustawa musi przejść konsultacje społeczne, musi przejść opiniowanie, więc tutaj trudno mi się wypowiedzieć, jeśli chodzi o te ramy.
No ale to jak, panie pośle, Polacy, osiemdziesiąt procent Polaków nie chce tego zmiany czasu, no to wszystkie konsultacje będą pomyślne dla autorów.
Tak jest. Myślę, że będą, myślę, że będą pomyślne i myślę, że te prace przede wszystkim też unijne nabiorą, nabiorą szybszego tempa i te zmiany będą możliwe, bo no na przykład Islandia, która oczywiście funkcjonuje poza Unią Europejską, ale cały czas uczestniczy w tej sferze czy w strefie Europejskiego Obszaru Gospodarczego, ma czas jeden przez cały rok i nikt z tego powodu nie kruszy też kopii i nie czyni jakichś, jakichś tutaj przeszkód. Ponadto terytoria poszczególnych państw, chociażby duńska Grenlandia, o której tak, tak dużo się ostatnio mówi, też ma, też ma jeden czas, więc myślę, że są to zmiany możliwe.
Mhm.
Jeżeli taka deklaracja pada z ust rzeczniczki Komisji Europejskiej, to znaczy, że te prace będą prowadzone i mam nadzieję, że będą prowadzone szybko, bo właśnie często czy we wcześniejszych latach, jeżeli były jakieś głosy dotyczące praworządności w Polsce, innych kwestii i były one jak gdyby potwierdzane najpierw ustami rzecznika Komisji Europejskiej, to po prostu te prace nabierały tempa, więc mam nadzieję, że to, co się stało w czwartek, no to jest taki dobry wstęp do, do rozpoczęcia właśnie tych prac i dlatego ten projekt ustawy.
To panie pośle, to, to tak, ale to znaczy się, że jeszcze jeden, ale jeszcze jedna zmiana czasu może nas wobec tego czekać, ta z, pod koniec tego roku.
Tak, ja przypomnę, że ta rezolucja Parlamentu Europejskiego czy wcześniejsza decyzja Komisji zakładały, że ta zmiana czasu już przestanie funkcjonować w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale no zdajemy sobie sprawę, że były no, mega ważne sprawy, pandemia, która opanowała nie tylko Europę, potem wojna na Ukrainie spowodowała, że ten problem niejako został odsunięty, paradoksalnie mówiąc, w czasie.
Mhm. Jasne.
No ale myślę, że teraz podczas naszej prezydencji, prezydencji to się wreszcie, wreszcie zadzieje.
Panie, panie pośle, musi... No właśnie, prezydencja nam tutaj sprzyja, to, to my będziemy do tematu na pewno wracać.
Mam przynajmniej taką nadzieję i głęboko w to wierzę.